Na raport zaprasza Monika Taranczewska.
Witam i zapraszam na raport, w którym zobaczą Państwo wiadomości z regionu, a wśród nich m.in. o nowym ambulansie na dwóch kołach w Wojewódzkim Pogotowiu Ratunkowym, o pierwszej edycji festiwalu Dziewięćsił oraz o obchodach 32. rocznicy powstania Straży Granicznej w Raciborzu. Już drugi motoambulans wesprze Wojewódzkie Pogotowie Ratunkowe w Katowicach. Dzięki pojazdowi ratownicy mogą szybciej dotrzeć na miejsce wypadku i rozpocząć udzielanie pierwszej pomocy.
Motoambulanse są wykorzystywane w Polsce od 2002 roku. Motocykl daje możliwość dotarcia do osób potrzebujących pomocy w znacznie szybszym tempie oraz w miejsca, gdzie przejazd standardową karetką jest utrudniony. Pierwszy motoambulans na Śląsku interweniuje już od roku. Pojazd rozpoczął dyżury na drogach w czerwcu i od tego czasu wyjeżdża średnio 4 razy dziennie.
Udało nam się zakupić już drugi motoambulans do Wojewódzkiego Pogotowia Ratunkowego, ponieważ podjęliśmy taką decyzję, ponieważ pierwszy motoambulans, który w zeszłym roku obsługiwał mieszkańców aglomeracji śląskiej, w szczególności Katowic, Mysłowic, Sosnowca i ościennych miast, no, był trafionym pomysłem, ponieważ ten zespół na 400 kilka wizyt, które został zadysponowany przez dyspozytornię, udało się 200 parę wizyt wykonać bez potrzeby wzywania zespołu tak zwanego kołowego ZRM-u, czyli normalnej karetki. Sam motoambulans zaopatrzył tego pacjenta. Poza tym nie ukrywajmy faktu, że ten motoambulans, który się porusza w Wojewódzkim Pogotowiu Ratunkowym, jest w pełni wyposażony jak karetka. Nie ma tylko noszy, ale cały sprzęt, który jest w karetce, jest na tym motoambulansie.
Nie jest to jednak koniec. W planach projektu dotyczącego funkcjonowania motoambulansów na Śląsku jest mowa o większej ilości pojazdów ratunkowych.
Zgodnie z projektem złożonym gdzieś w Ministerstwie Zdrowia oczekujemy w ogóle na procedowanie tego projektu ustawy o Państwowym Ratownictwie Medycznym, które będzie wskazywało, że na 400 tysięcy mieszkańców będzie jeden motoambulans. W związku z czym w Wojewódzkim Pogotowiu Ratunkowym będzie to około 7 takich motoambulansów poruszających się po aglomeracjach naszego województwa.
Na mapie wydarzeń turystycznych brakowało tylko jednego święta dedykowanego Beskidom i Śląskowi Cieszyńskiemu. Dlatego właśnie w nadchodzący weekend odbędzie się festiwal Dziewięćsił, który promować będzie całe bogactwo turystyczne i kulturowe regionu.
Będzie to nowe wydarzenie turystyczne na mapie Śląska, które dołączy do istniejących już wydarzeń takich jak Industriada, Juromania czy Festiwal Górnej Odry. W 2022 roku opracowano koncepcję marketingową nowego festiwalu, który promować będzie zarówno walory przyrodnicze południowej części województwa. Wydarzenie odbywać się będzie przez cały weekend w różnych miejscach od Bielska Białej, Wisły aż po Żywiec.
Bielsko-Biała, siła miejsca, przepiękne miasto, które chciałoby zaoferować na tym festiwalu, pokazać z jednej strony koncerty muzyki folklorystycznej, bo to jest jakby główna rzecz, ale też pokazać ideę, jaka przyświeca ludziom, którzy chodzą po górach. Na górnej stacji kolei Szyndzielnia w Bielsku-Białej będą, Górski Klub Wysokościowy Bielski przygotowuje cykl warsztatów i prelekcji z nazwiskami topowymi, jeżeli chodzi o himalaizm, alpinizm, no nie wiem, beskidonizm, <laughs> jak to nazwać, jak generalnie osoby, które uwielbiają góry i chcą chodzić, opowiedzą o swoich przygodach i to naprawdę takich dość z dreszczykiem, więc w Bielsku Białej dowiemy się faktycznie o tym, co można robić. Kolej Szyndzielnia będzie czynna do późnej nocy, w związku z tym to jest też taka ewenement, że będzie można jeździć tymi kolejami zarówno w Szczyrku, jak i w Bielsku Białej do nocy i zobaczyć z góry rozświetlone piękne miejscowości naszego regionu, więc zachęcamy osoby, które będą, żeby z jednej strony skorzystały z oferty w Bielsku Białej na dole, na hotelu Szyndzielnia, gdzie będą koncerty, jak i na górnej stacji. Można się przemieszczać, można zjeżdżać, można ciekawe rzeczy robić.
Wisła zaprasza na wyjątkowy koncert w sobotę w lokalizacji, w jakiej jeszcze nigdy koncertu nie robiliśmy, na Cieńkowie, pod tak zwaną magiczną czereśnią na Niżnym Cieńkowie. Robimy kapitalny koncert właśnie pod tym drzewem, które widać na zdjęciu. Kapela Góralska Beskidzcy Zbóje, nasz lokalny artysta wiślański Patryk Demkowski, a następnie gwiazda wieczoru zespół Wołosi. No i na koniec pokaz świetlny, ledowe show grupy Namtara. Co ważne, właśnie w sobotę na Cieńków od godziny 17 do 22:30 kolej linowa Cieńków wozi wszystkich turystów bezpłatnie, więc można zostawić samochody na również darmowych parkingach na dolnej stacji. Bezpłatnie na Cieńków wjechać. Tam także kuchnia regionalna, potrawy właśnie związane z Beskidami, ze Śląskiem Cieszyńskim, takie jak placki z blachy, jak tradycyjna wiślańska żebroczka. Więc to ten sobotni wyjątkowy koncert. No a w niedzielę zapraszamy z dzieciakami na rynek, na bieg śladami wiślańskiego niedźwiadka.
Koncepcję festiwalu oparto na 9 siłach inspirowanych opowieścią o górskiej roślinie Dziewięćsił, która zdaniem górali kryje w sobie 9 mocy, takich jak siłę miejsca, tradycji, historii, smaku ducha czy kultury w różnej postaci. Wydarzenie rozpocznie się 26 maja i potrwa do niedzieli 28 maja. W Raciborzu Śląski Oddział Służby Granicznej zorganizował obchody z okazji 32. rocznicy powołania Straży Granicznej. Podczas wydarzenia funkcjonariuszom oraz pracownikom oddziału wręczono wyróżnienia.
Zapewniają bezpieczeństwo, zapobiegają nielegalnym przekroczeniom granic, przemytowi. To tylko niektóre z zadań, nad którymi czuwa Straż Graniczna. Raciborski Oddział Straży Granicznej ma powód do dumy, ponieważ właśnie obchodzi 32. rocznicę swego powołania. Z tej okazji zorganizowano uroczyste obchody.
Straż Graniczna niewątpliwie odgrywa ogromną rolę w systemie bezpieczeństwa państwa. Od kilku lat, począwszy od pandemii, nasze zadania nasza rola znacznie się zmieniła. Uroczystości związane ze świętem Straży Granicznej niewątpliwie są doskonałą okazją do tego, aby nagrodzić, wyróżnić funkcjonariuszy i pracowników Straży Granicznej.
W szeregi Straży Granicznej wstępują także kobiety. Choć wciąż jest ich mniej niż mężczyzn, to z każdym rokiem coraz śmielej zakładają mundur.
Od zawsze się interesowałam służbami mundurowymi i wybrałam liceum ogólnokształcące o profilu Straż Graniczna i właśnie w przyszłości chciałabym zostać funkcjonariuszem Straży Granicznej.
Od 2016 roku Śląski Oddział Straży Granicznej działa na terenie województwa opolskiego i śląskiego. Mimo że pełnienie służby wymaga poświęceń oraz wyrzeczeń, nadal decydują się na nią młodzi ludzie.
Zawsze chciałem pomóc Polsce, zawsze chciałem ochraniać granice Rzeczpospolitej Polskiej i dzięki temu moje marzenie zostało spełnione. No, jest to też taka służba, gdzie nie wiadomo, gdzie nas pośle. Byłem już w tym roku miesiąc na granicy państwowej bezpośrednio w Lipsku i w Płaskiej, także dzięki temu spełniłem swoje marzenie.
Chcę być funkcjonariuszem Straży Granicznej. Powód jest taki, że od zawsze interesowałem się służbami mundurowymi i od jakiegoś czasu, od 3 lat w sumie mam okazję po prostu obserwować funkcjonariuszy, ich działania i jakoś mi się to tak spodobało.
Uroczystości były również okazją do wyróżnienia pracy funkcjonariuszy i pracowników oddziału Straży Granicznej.
Dzisiaj wyróżniono, odznaczono, nagrodzono funkcjonariuszy i pracowników medalami za zasługi dla Straży Granicznej, medalami za wieloletnią służbę w Straży Granicznej, odznakami Straży Granicznej. Ponadto 85 funkcjonariuszy zostało awansowanych na kolejny wyższy stopień służbowy w Straży Granicznej we wszystkich korpusach oficerskim, chorążackim i podoficerskim. Oczywiście zapraszamy do wstąpienia w szeregu naszej formacji. Cały czas nieustannie trwa nabór.
W poniedziałek wieczorem doszło do pożaru w Jastrzębiu-Zdroju. Altana działkowa, którą zajął ogień, została doszczętnie spalona.
Pożar wybuchł w jednej z altan na ogródkach działkowych przy ulicy Korfantego.
Gdy strażacy dotarli na miejsce, budynek był już całkowicie zajęty ogniem. Policjanci, którzy przybyli pierwsi na miejsce zdarzenia, ewakuowali przebywającego w budynku 47-latka.
Otrzymaliśmy po godzinie 22 zgłoszenie od policji o palącej się altanie na terenie ogródków działkowych przy ulicy Korfantego. Po przybyciu na miejsce zdarzenia osoba, która znajdowała się według informacji wcześniej w środku, była pod opieką policji, nie wykazywała żadnych obrażeń zewnętrznych. My przystąpiliśmy do działań gaśniczych, osoba została pozostawiona pod opieką policji. Budynek był całkowicie objęty pożarem, także był pożar już całkowity. Przystąpiliśmy do działań gaśniczych, podaliśmy dwa prądy gaśnicze. Następnie rozebraliśmy część budynku po ugaszeniu płomieni w celu dotarcia do zarzewi pożaru i sprawdzenia pogorzeliska.
Przyczyną wybuchu była najprawdopodobniej nieprawidłowa eksploatacja urządzenia grzewczego na paliwo stałe. Podczas akcji ewakuowano mężczyznę, który przebywał wtedy na terenie altany. Po wstępnym przebadaniu nie stwierdzono żadnego uszczerbku na zdrowiu, jednak profilaktycznie zabrano go do szpitala.
Policja wezwała później jeszcze zastęp pogotowia medycznego. Mężczyzna został zabrany do szpitala w celu sprawdzenia, czy nie doznał żadnych obrażeń.
Uniwersytet Ekonomiczny przygotowuje się właśnie na przyjęcie nowych studentów w nadchodzącym roku akademickim. Chętni będą teraz mogli wybrać swój kierunek spośród oferty zawierającej 25 pozycji.
Władze Uniwersytetu Ekonomicznego dodały do swojej oferty kolejne pozycje kierunków studiów pierwszego oraz drugiego stopnia. Zainteresowani uczelnią będą mogli teraz rozpocząć naukę na nowych kierunkach, które wystartują po raz pierwszy w tegorocznej rekrutacji.
Dla naszych kandydatów przygotowaliśmy niespełna 5,5 tysiąca miejsc na studiach pierwszego, drugiego stopnia, zarówno jeżeli chodzi o studia stacjonarne, jak i niestacjonarne. Kształcimy studentów na 25 kierunkach, przy czym mamy tutaj nowości. Nowy kierunek to analityk finansowy 2.0, zarówno na studiach pierwszego, jak i drugiego stopnia oraz nowa specjalność na kierunku informatyka ekonometria związana z data science, a więc analizami statystycznymi i wsparciem analitycznym przedsiębiorstw oraz instytucji finansowych. Mamy 8 kierunków praktycznych, pozostałe to kierunki ogólnoakademickie. Bardzo dużą popularnością cieszą się nasze kierunki anglojęzyczne. I tutaj na poziomie licencjatu mamy dwa kierunki, International Business, już taki korowy kierunek i jedna z nowości to Finance and Accounting for Business. Na poziomie magisterskim tych kierunków jest zdecydowanie więcej, gdyż coraz więcej zagranicznych studentów aplikuje do nas na uczelni.
Rekrutacja na studia ruszy już niedługo, więc warto zapoznać się z szeroką gamą pozycji kształcenia na liście uczelni.
Rekrutacja rozpoczyna się na wszystkie studia, zarówno na stacjonarne i niestacjonarne, pierwszy i drugi stopień 1 czerwca. Studia licencjackie zamykamy 10 lipca, dlatego że tuż po wynikach z matury. Natomiast pierwsza tura, jeżeli chodzi o studia drugiego stopnia, zamykamy ją 24 lipca, ale później tak samo we wrześniu jest otwarta rekrutacja, dlatego że niektórzy studenci dopiero bronią się we wrześniu, dlatego im też umożliwiamy rekrutację na nasze kierunki studiów.
Na zakończenie serwisu zapraszam na wiadomości z kraju i ze świata.
Zmarła sławna piosenkarka oraz ikona popkultury Anna Mae Bullock, znana jako Tina Turner. Kobieta odeszła w wieku 83 lat po długich zmaganiach z chorobą. Cały świat jest poruszony śmiercią wokalistki, która od ponad 60 lat zachwycała swoim głosem. Tina Turner podczas swojej kariery sprzedała ponad 100 milionów płyt. Jej legendarne utwory zachwycały zarówno starszych, jak i młodszych słuchaczy. Królowa rock'n'rolla ogłosiła zakończenie kariery i przejście na emeryturę w 2009 roku. 12 dzieci z rodziny zastępczej trafiło do szpitala. Zdarzenie miało miejsce w środę w Łęgowie w powiecie wągrowieckim. Dzięki zgłoszeniu od opiekuna przedszkola, który zauważył ślady przemocy u dwójki czterolatków, policja przyjrzała się dokładnie rodzinie. Po interwencji funkcjonariusze zatrzymali małżeństwo prowadzące rodzinny dom dziecka, w którym 12 dzieci było ofiarami przemocy fizycznej. Wszyscy podopieczni zostali skierowani do szpitala, a dwójka z nich nadal w nim przebywa. Dzieci trafiły do tymczasowych rodzin zastępczych, a sprawę małżeństwa bada prokuratura. 23 maja odbył się ogólnopolski protest pielęgniarek i położnych w Warszawie. Protest ruszył pod hasłem Stop dyskryminacji, stop degradacji. Przyczyną niezadowolenia pielęgniarek jest realizacja tzw. ustawy podwyżkowej. Manifestujące pielęgniarki i położne domagają się zmiany płac oraz uznania posiadanych przez nie kwalifikacji. Do Sejmu przyniosły własny projekt ustawy podnoszącej współczynniki w tabeli płac i promujący kwalifikacje.
W dzisiejszym raporcie to już wszystko. Za chwilę na naszej antenie program Goście Dnia, w którym Seweryn Durczok porozmawia z Agnieszką Fałat. Serdecznie zapraszam do oglądania, a za dziś bardzo dziękuję i do zobaczenia.